10 maja w Parku Śląskim, tuż obok Kapelusza, odbył się pierwszy harcerski festyn, organizowany przez harcerzy z Chorzowa i Świętochłowic.
Zorganizowaliśmy taki festyn harcerski promujący kulturę życia skautowskiego. Jest to impreza otwarta dla wszystkich dzieci z Chorzowa, z okolic, Świętochłowic i tak dalej. Chcemy po prostu zachęcić młodzież i dzieci do aktywnego wypoczynku na świeżym powietrzu. Życie harcerskie jest to ciekawa forma spędzenia czasu i uważamy, że trochę to już zanika. W dzisiejszych czasach, w XXI wieku, gdy dzieci tylko siedzą przed komputerami, telewizją i grami, warto też poznać to, co było kiedyś, co dalej jeszcze jest, choć nie jest tak mocno rozpropagowane jak te wszystkie współczesne media.
Jest to impreza bezpłatna dla dzieci i młodzieży szkolnej do 18 lat. Przede wszystkim dla dzieci z zewnątrz, bo my harcerze to znamy. Promujemy w ten sposób nasze obozy, naszą akcję letnią, obozy dla dzieci i młodzieży w ośrodku harcerskim w Kucobach.
Przez 27 lat harcerski ośrodek wypoczynkowy Hufca ZHP Chorzów w Kucobach gościł rzesze zuchów i harcerzy oraz młodzieży niezrzeszonej. Festyn, który odwiedziliśmy z kamerą, miał zachęcić młodzież do odwiedzania ośrodka, a także do samego harcerstwa, które wciąż bawi, uczy i wychowuje, lecz zostało niestety zepchnięte na dalszy plan zainteresowań dzisiejszej młodzieży.
Wstępujemy trochę nieco innego wychowania, tak zwanego bezstresowego. Wydaje się wszystkim, że po prostu, że mamy za dużo tej wolności i to, co mamy w tej wolności, to jest wręcz nieraz spożytkowane nie w tym kierunku, co powinno być. Dlatego, że po prostu dzieci muszą mieć jakieś zajęcia, zorganizowane zajęcia na tych naszych zbiórkach, na rajdach, na biwakach. My mamy jakiś tam cel, a nie tylko siedzenie na powietrzu, na podwórku i po prostu myśleć, co by tu zrobić, żeby napsocić. A tak mogą spędzić w ciekawy sposób, po prostu organizować jakieś zabawy zespołowe, jakieś tak zwane podchody, czy jakieś ogniska. To dalej jest modne. My się tym dalej dobrze bawimy, tylko że coraz mniej jest tych naszych członków i celem tego festynu było to, żeby rozpropagować to, co już dawno temu wymyślono, a po prostu trochę jest takim niższym.
Jakie atrakcje przygotowali zatem organizatorzy festynu, by pokazać, że harcerstwo to świetna zabawa?
W ramach atrakcji mamy konkurs, turnieje dla dzieci i młodzieży do lat 18. Mamy tam rozstawiony taki pokazowy obóz, gdzie można sobie obejrzeć, jak to mniej więcej na obozie wygląda, takim prawdziwym. Są tam zdjęcia, pokaz zdjęć z rzutnika. Oprócz tego jest pokaz ratownictwa na końcu kanału regatowego. Jest tam również rozstawiona 50. harcerska drużyna wodna, można kajakiem popływać, można się dowiedzieć czegoś na temat wodniaków, jak to u nich wygląda.
Była policja konna, tresura psy policyjnego pokazana. Mamy przekładane, co godzinę mamy występ grupy tanecznej z gimnazjum numer 2.
Plan pikniku jest tak ustawiony, że każde dziecko ma szansę wylosować jakąś ciekawą nagrodę. Po prostu bierze udział w konkurencjach i po prostu jak zaliczy 15 konkurencji, to wówczas dostaje nagrodę słodką. A potem co 2 godziny robimy losowanie na scenie i mamy wejściówki do zoo, mamy dofinansowania do obozów, mamy gry planszowe, nagrody jakieś rzeczowe. I jeszcze jest ostatnie losowanie 20 maja, że każda karta zgłoszeniowa bierze udział w tym losowaniu. Także staraliśmy się maksymalnie jak najwięcej obdarować dzieci biorących udział jakimiś nagrodami rzeczowymi.
Jednak to przecież nie możliwość zdobycia nagród rzeczowych powinna zachęcać do wstąpienia w harcerskie szeregi. Co zatem należałoby zrobić, by harcerstwo przeżyło swój renesans?
Tylko potrzeba po prostu dużo zaangażowania ludzi młodych, 18-20-paroletnich, którym by się chciało dla tych młodszych coś zorganizować. Teraz jest takie trochę, jakby to powiedzieć, komercjalizacja, że wszyscy wszystko robią coś za kasę, tak? Dzisiaj nie jest tak do końca, że po prostu my działamy społecznie. Ten cały festyn jest zorganizowany praktycznie bezfinansowo, dlatego że pozyskaliśmy sponsorów na nagrody dla dzieci, na te wszystkie wypożyczanie sprzętu i tak dalej. My ich reklamujemy, ale proszę zobaczyć, ile tu jest wkoło dzieci, co mają zajęte 2-3 godziny dnia, a liczymy, że po prostu będzie im się tak to podobało, że przyjdą na nasze zbiórki.
Pozostaje trzymać kciuki, by festyny i imprezy takie jak ta spełniały właściwie swój cel, tak by harcerskie wartości nie zanikły i by hufce ZHP nadal zrzeszały pełnych zapału młodych ludzi i kształtowały ich charakter poprzez gry, zabawy, ale też naukę dyscypliny i stawianie wyzwań. Bo są to rzeczy, które szczególnie w dzisiejszych czasach przydadzą się w dalszym życiu każdego młodego człowieka.